Witam serdecznie w kolejnym filmie, tym razem rak, tak jak obiecałem, dla raków na maj, szczególnie bardzo ważny, bo 5 zaćmienie częściowe Księżyca w znaku Skorpiona. Oczywiście patrząc na raka jest historia troszeczkę problematyczna, bo Mars będący w znaku raka no, jest w upadku, a więc pytanie, czy ten Mars zachowuje się negatywnie, czy on raczej ma tutaj inne zadania. No, wygląda na to, że ma inne zadania, dlatego że to, że jest w upadku do 20 maja, to oczywiście jest widoczne, bo później jest ingres do Lwa. To już kończy właściwie to przejście, a więc te pewne sprawy, kłótnie, jakieś nieporozumienia w rodzinie, jakiś taki okres trudniejszy w kwestiach być może nawet zdrowia, czy takiej nerwicy serca, bo przecież rak to serce, czy ewentualnie pobudzeń takich uczuciowych też mogły mieć miejsce i jeszcze mogą mieć chwilowo jeszcze miejsce. Oczywiście jest to neutralizowane przez Jowisza. To wszystko jakby tutaj Jowisz szczególnie właśnie też na to patrzy, ale oczywiście mówiąc o raku, mówię ascendentowym, księżycowym i solarnym, więc albo masz ascendent w raku, albo masz księżyc w raku, albo też masz właśnie słońce w raku. To jest też bardzo ważne na ten czas, zwłaszcza że miesiąc maj jest przyporządkowany w metafizyce tybetańsko-chińskiej zwierzątku wąż. To właśnie na miesiąc maj wąż jest władcą tego miesiąca, a wąż jest w elemencie dobroczynnym z bawołem i też z kogutem. Z tym, że kogut wiadomo z racji roku ma troszeczkę problem, to jednak ten miesiąc może być bardzo korzystny dla właśnie kogutów, czyli jesteś rakiem, czy ascendentowym, księżycowym i solarnym, jesteś kogutem, no to możesz tutaj zyskać na przykład też i węże same powinny zwrócić uwagę na historię, czyli jesteś rakiem i wężem, to wąż i wąż to jest fuwei, czyli tutaj zwrócić uwagę, żeby niepotrzebnie nie prowokować, czy niepotrzebnych słów, czy jakieś sytuacje też opacznie zrozumiane. Tu szczególnie zwrócić uwagę, ale z drugiej strony też może być pobudzenie, na przykład rak to nie tylko serce, ale to też historia księżyca, a więc żołądek, czyli tak mówi się przez żołądek do serca, a więc też ta energia może być ukierunkowana właśnie na uczucia, na miłość. Niekoniecznie tu należy się bać tego okresu, wręcz przeciwnie, bo może to być wiatr w żagle, to może być ten e pluribus unum, jeden z wielu okresów, który może być no, takim znakiem właśnie, tym znakiem na niebie in hoc signo vinces, który może niekoniecznie tutaj zwiastować jakieś negatywne rzeczy, wręcz przeciwnie. Czyli może być szykowanie się do jakiejś biesiady, czy też wyjazdu, bo i Jowisz, i Pluton mówi o zagranicy, mówi gdzieś o dalekim podróży. Zresztą Skorpion może mówić o wodzie, też nieprzypadkowo jest element Wodny księżyc też ma elementy wodne przy pełni i przy Jowiszu, i przy Marsie, tej ognistych właśnie historiach może być spędzenie okresu tego długiego weekendu, na przykład z początku maja, ale później też właśnie w samym maju to właśnie możecie zdecydować się na jakieś wojaże, jeśli chodzi o znak raka. Z drugiej strony też należy zwrócić uwagę, że sprawy urzędowe, to też patrząc na urzędowe, tutaj mogą być troszeczkę dość problematyczne, bo oczywiście też łącząc te techniki, astrologię i astrologię metafizyki tybetańsko-chińskiej, miesiąc węża jest, tak jak mówiłem, kompatybilny z bawołem i kogutem, ale jeszcze też z małpką, serdecznym przyjacielem. Małpki no, mogą tutaj zyskać, choć te relacje małpka-wąż są różnego rodzaju, to niemniej jednak jest tutaj dobroczynny wpływ. Z drugiej strony jesteście rakiem i świnią, to powinniście też zwrócić uwagę, bo jest opozycja wąż-świnia. Ale że rok jest królik, a królik to jest rola, czyli jest silny, tak jak w znaku zodiaku, to co Wam mówiłem, jest silniejszy roczny władca niż miesięczny, a więc można powiedzieć, że i tak, i tak jest dobroczynne działanie, bo królik i właśnie świnia są przyjaciółmi, więc tutaj nie ma powodu do niepokoju, ale lepiej na zimne dmuchać i patrzeć właśnie, co tutaj się dzieje. Zobaczmy w takim razie, co tarot. Ja oczywiście będę mówić w międzyczasie o tych planetach, bo patrząc oczywiście na raka, to trzeba tutaj spojrzeć na to zaćmienie na pełni, a więc no, początkowo ten księżyc ma tutaj taki problem właśnie tego piątego szczególnie, ale później już 2 dni później, kiedy już wyjdzie nie tylko z tego zaćmienia, ale przede wszystkim z tego znaku Skorpiona, który jest upadkiem dla księżyca, dlatego raki powinny zwrócić szczególną uwagę, żeby nie zaćmiło ich umysłu nic, emocji też. Mogą sięgnąć górę, także w tych okresie szczególnie tego okresu wojażu, czy też jakichś spędzenia biesiady, jakieś właśnie tutaj nie doszły emocje górę, nie wzięły, a także zwrócić uwagę na różnego rodzaju płyny, tak, na słońce też zwrócić uwagę, żeby też nie w tych okresach, jeśli będziecie no właśnie w takich rejonach, gdzie jest nasłonecznienie bardzo mocne, czy Andaluzja, na przykład Hiszpania, to patrząc tutaj z punktu widzenia tego okresu, żeby tu niepotrzebnie właśnie też nie ryzykować, no bo właśnie ryzyko i Mars ma to wpisane, czyli takie ryzykowne różne decyzje, też w sportach ekstremalnych należy zachować szczególną ostrożność, ale pozytywnie to może być zmiana diety w ogóle, bo księżyc w Skorpionie, no taką ma korektę mundo, czyli coś jest tutaj na rzeczy. Niektóre skorpiony mogą borykać, myśleć o sprawach urzędowych, o pracy, czy w korporacjach, czy w jakichś instytucjach budżetowych.
Tu karta sprawiedliwości też jakby nawiązuje do pewnych myślenia o czymś, tak, w kontekście spraw urzędowych, natomiast jest ósemka, siódemka denarów, czyli też oczekujecie, czyli za jakimś pismem, być może właśnie w kwestiach finansowych. Urzędowe rzeczy to są widoczne, jest wyjście z sytuacji, także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, ale oczywiście patrząc te lata należy też przypomnieć, czyli 2002, 3, 4 rok, tam były zmiany. Dla raków szczególnie to był ważny okres, bo i zmian miejsca zamieszkania, były rozstania, były też i śluby, ale wcześniej 94, 95, przecież Saturn przebywał w znaku ryb, to też nieprzypadkowo ta historia z tym w 94 Schumacher-Levy 9, ta ochrona, można powiedzieć trygon pomiędzy Saturnem a Marsem, a Księżycem. W tej chwili właśnie tego piątego, co będzie miało miejsce na nieboskłonie, może zapoczątkować dobroczynny wpływ właśnie tej siły woli, pokonania determinacji, tutaj te sprawy urzędowe, bo jest wyjście z sytuacji dla raków niektórych, które borykają się z jakimiś tutaj sytuacjami, które gdzieś są problematyczne, czy to w kwestiach zdrowia, czy to właśnie odnośnie pracy, czy elementu tych spraw urzędowych. Także tak to właśnie wygląda. W samym biznesie, jeśli patrząc, no jest to okres do 20 jeszcze troszeczkę problematyczny, choć można zauważyć, że niektóre raki mogą mieć właśnie wzmożenie te jakby pracy, to znaczy dużo tej pracy może się pojawiać, to niemniej jednak jest to widoczne, że nieliczne osoby mogą tutaj szukać jakiejś drogi wyjścia, bo no, jest problem z płynnością finansową, zwłaszcza że ten Jowisz będzie wchodził w kwadraturę do Marsa i Plutona, a także w opozycję do węzłów. No, oczywiście to jest bardzo interesujące. Zobaczmy w takim razie, co tutaj Lenormandy na ten czas mówią dla raków. Czy może one coś więcej powiedzą, bo to jest też bardzo ważne, czy one coś więcej powiedzą. Być może jest taka historia, jakaś karta pojawia się, to jest też nieprzypadkowo. Jest to karta, no właśnie, jest to karta jeźdźca wiadomości, podróży, odwiedzin, no też i romansu może tutaj się pojawiać dla nielicznych osób, ale zobaczymy, jak kartę dołożymy. Ja pamiętam, że ona wyskoczyła, mógłbym ją zostawić, ale tym razem chciałbym zobaczyć coś innego. Tak, jest karta szczęścia, jest prezentu, jakieś niespodzianki, być może jakaś osoba albo też sytuacja uzdrawiająca i pojawiła się, słuchajcie, ta karta dla raków. Coś niesamowitego, bo ona zwiastuje Dobroczynne działania. To jest widoczne. Jeśli oczywiście chcecie wiedzieć, czy ten okres jest tym okresem dla raków niesamowitym, to oczywiście możecie do mnie zadzwonić, skonsultować to wszystko. Także to jest też niesamowita historia. Możecie skorzystać z tej sesji indywidualnej i właśnie dowiedzieć się, czy ten okres jest tym okresem niesamowitym. Oczywiście możecie też skorzystać z sesji VIP, gdzie otrzymujecie ten wspaniały artefakt Remedium Bogactwa, a więc też właśnie na ten okres tego roku. Te karty o tym mówię. Ja dołożę jedną kartę, bo tak piękne karty, więc patrząc cokolwiek nawet by tutaj nie pojawiło się, to tylko może zwiastować dobre rzeczy i tak się nie myliłem, bo patrząc, że jest pierścionek, czyli na początku mówiłem w kwestiach uczuć właśnie jakichś zaręczyn, czyli mogą być to przygotowania do ślubu, zaręczyn, czy uroczystości komunii, czy jakiejś historii chrzcin, no, radosnych rzeczy, umowy nawet odnośnie pracy. No coś niesamowitego. Raki też mogą spotkać w tym okresie, kiedy Mars właśnie jest w znaku raka, bo pobudza to działanie uczuć, miłości, choć jest w upadku, to ma dobroczynne też i rzeczy, bo ta planeta działa dwojako, tak? Nie można powiedzieć, że jakaś planeta tylko i wyłącznie działa źle, bo ona też, pomimo że jest malefikiem, to działa dobroczynnie, także też należy zwrócić uwagę. Tak właśnie się postrzega tą astrologię na wyższym poziomie. Nie można tylko patrzeć przez pryzmat o malefik Mars, a więc same negatywne rzeczy. Nie, ten Mars ma cudowne, balsamiczne różne historie inne. I właśnie przez ten upadek on pobudza te kwestie uczuć, serca, a także no, księżyc żołądka i mówi się przez żołądek do serca. Może właśnie jakieś kulinarne historie mogą tutaj sprokurować, że jak spotkacie się, to może być wielka radość, wielkie szczęście, co w konsekwencji no, może być bardzo miło i przyszłościowo razem wspólne życie, bo jest ten umowa, także nie tylko w kwestiach małżeństwa, ale też i biznesowych historii. Może być tutaj coś niesamowitego. I zobaczmy w takim razie karty klasyczne, czy one w tym okresie dla raków ascendentowych, księżycowych i solarnych, czy one właśnie tutaj coś mówią więcej, bo pięknie karty Lenormandy pokazały. Zresztą tarot też pokazał wyjście z różnych sytuacji. Czy to chodzi o wyjaśnienie czegoś, czy to chodzi właśnie w odniesieniu do jakichś problemów, które były wcześniej, to tu jest pokonanie, bo macie olbrzymią siłę z powodu trygonu tego ustawienia, a zaćmienie jest chwilowe, ale jest na pełni, a więc rozjaśni się wszystko już kilka godzin później, a nawet dni, także nie ma powodu do niepokoju oczywiście. Patrząc, i to jest też bardzo ważne, 16 ingres Jowisza do Byka tworzy sekstyl do znaku Raka. Też jest bardzo ciekawa historia, to jest też istotne, to co mówię. Oczywiście 20 też w międzyczasie Mars będzie opuszczać znak Raka i ingres do znaku Lwa. Tym samym inna energetyka, tak? Już można powiedzieć, to swoje, to co miał ten Mars zrobić, to on robi. I zobaczmy w takim razie, co tutaj się dzieje, jeśli chodzi o właśnie kwestię Marsa. Tak, jest odwrócenie tutaj jakichś kłopotów, nerwów. Jest to widoczne. W każdym razie łzy odwracają się, straty jakby odchodzą, tak? Te jakieśkolwiek straty jak były, to odchodzą. Jest karta ósemki mieczy, a więc zmiany na, no właśnie, mówię już na lepsze, tak? No chcę tak powiedzieć, no ale zobaczmy, czy faktycznie jest jeszcze, tak, jest spełnienie, jest radość, nie myliłem się, bo jest karta spełnienia myśli, radości, czyli być może to są zmiany niekoniecznie dla Was bezpośrednio, ale mogą być też dla Was, dla Waszego serca, bo to są dla Waszej myśli. Mogą być te zmiany dobroczynne, zresztą to jest karta radości, przyszłości, jeśli chodzi w kwestiach rodziny, Waszych dzieci, tak, być może jakiejś osoby, o której tęsknicie, myślicie o spotkaniu z tą osobą. Może taka historia być, to jest też daleko ta osoba, być może będzie trzeba gdzieś jechać, tak, ale w każdym razie będziecie podejmować takie decyzje. Jeśli chodzi w kwestiach urzędowych czy zdrowia, tu jest as pikowy górą i przy tych kartach mówi o dobroczynnym działaniu, czyli załatwieniu tych spraw, które wcześniej były problematyczne, bo siódemka pikowa odwraca się, czyli nie ma tych strat. Jest ta radość widoczna na horyzoncie, oczywiście jest to daleka podróż też, podejmiecie takie ryzyko, bo tutaj wiele osób z Was, bo to jest przede wszystkim piki przedłużają, jakby one mówią o tym, o czasie i o długości podróży, czy też patrząc jak daleko, ale przede wszystkim mówią też czas, a więc też czas i długość tej podróży jest bardzo ważna, czyli gdzieś, bo może to być dłuższa podróż, może być to gdzieś dalej. No, przekroczenie granicy może tutaj być dla nielicznych osób właśnie spod znaku raka jakby widoczne, ale może chodzić też o te sprawy, które gdzieś pozałatwiacie właśnie w tym okresie, jeśli chodzi tego okresu maja. Subskrybujcie, oglądajcie, do usłyszenia, pozdrawiam serdecznie.